Cześć i czołem. Drugi sposób na zadanie dziewiąte. I dlaczego tego pierwszego sposobu nie usunęłam? A bo chciałam, żebyście mieli porównanie obydwu przykładów, więc zostało. Na czym zadanie polega? Zadanie polega na tym, że mamy dany wykres funkcji kwadratowej f określonej wzorem f od x. Jest parabola o wierzchołku w punkcie 3y, liczba y jest równa. Drugi sposób polega na tym, że korzystamy z tego, co mamy w tablicach maturalnych. I już tutaj wklejam to, co mamy. Hop. Czyli mamy podany po prostu wzór. Tutaj mamy podany wzór na Q. To wszystko macie w tablicach. I trzeba tylko do tego wzoru podstawić. Więc najpierw muszę wyliczyć delta. Delta to było b kwadrat minus 4ac. 4ac. Mamy tu nasz wzór funkcji. Nasze a to się równa minus 1. B to jest 6. Ojeju. Wybaczcie. C to jest 4. Czyli 6 do kwadratu minus 4 razy minus 1 plus 4 to się równa. 6 do kwadratu to jest 36. Tu mamy plus 16, tak? Bo 4 razy 4 jest 4 razy 4 jest 16 i minus minusem daje plus. Czyli tutaj otrzymałam 52. Więc Q to się równa minus delta przez 4a, czyli minus 52 podzielone przez 4 razy minus 1 to się równa minus 52 podzielone przez minus 4, czyli otrzymujemy 13. Do wyboru, do koloru. Wy wybieracie, czym jest Wam łatwiej liczyć. Ja Wam tutaj daję tylko jakieś propozycje. Jak macie jakiekolwiek pytania, to piszcie.